Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś, mimo że jest już po wakacjach, może czas wybrać się na jakiś krótki weekend do tej oto chatki nad jeziorem. Zapraszam do oglądania. No i mamy tutaj zestaw LEGO Creator o numerze katalogowym 31048, kategoria wiekowa 7-12. Zestaw ten pochodzi z 2016 roku. Jego cena katalogowa wynosiła 109,99 zł. Zestaw zawiera 368 elementów i jedną minifigurkę. Jeżeli chodzi o przód tego opakowania, to mamy tutaj przedstawionego od lewej strony łosia, później rybę, tutaj jakąś imitację wody, żabkę, minifigurkę, która aktualnie łowi jakieś ryby. Oczywiście chatkę nad jeziorem, tu z tyłu mamy choinkę, pięknie tutaj w tle widać góry oraz jakieś choinki. I tutaj po prawej stronie mamy przedstawione alternatywne budowle, które w późniejszym etapie filmu na pewno sobie zrecenzujemy, ponieważ też zamierzam je zbudować poza główną konstrukcją, jaką jest chatka nad jeziorem. Przechodząc teraz do boku opakowania, mamy tutaj wykaz elementów, numer katalogowy, logo LEGO oraz tutaj rybkę w skali 1:1. Tak oto wygląda wykaz elementów. Przechodząc teraz do tyłu opakowania, mamy tutaj ponownie numer katalogowy i przedstawione wszystkie trzy konstrukcje. Tutaj mamy chatkę nad jeziorem, widzimy, że ona się tutaj nam otwiera. Tutaj na środku mamy jakieś obserwatorium, tutaj jakąś lunetę na górze, na dachu. I widzimy, że również obserwatorium się otwiera. I tutaj mamy jeszcze taką małą chatkę, która również się otwiera, a więc wszystkie trzy konstrukcje możemy sobie otworzyć i zerknąć, co nam się w środku dzieje. Na pewno sobie to zbudujemy i będziemy otwierać każdą z tych konstrukcji. Co my tu mamy jeszcze na kolejnym boku? Standardowo kod kreskowy, jakieś tam informacje. Tutaj mamy również numer katalogowy, chatkę nad jeziorem przedstawioną i z drugiej strony też jakieś tam informacje. I możemy sobie teraz już zerknąć do środka. Ja oczywiście ten zestaw mam już otwarty. Mamy tutaj klocki oraz dla każdej konstrukcji jest tutaj osobna instrukcja składania. Tutaj mamy obserwatorium wspomniane, które też widzieliśmy na opakowaniu. Zobaczmy, z ilu kroków się składa. Z 52. I tu na końcu mamy pokazane gotowe obserwatorium. Tu mamy małą chatkę. Składa się z ilu kroków? Zaraz się okaże. Z 43. Na końcu coś tutaj składamy. To sobie na pewno zbudujemy. I tutaj trzecia główna instrukcja, czyli chatka nad jeziorem. No, ta instrukcja jest nieco grubsza i składa się ona z 82 kroków. I na końcu, jak widzimy, składamy łosia. Oczywiście mamy tu jeszcze wykaz użytych elementów.
No i mamy tu jeszcze klocki. Całkiem ich sporo, w końcu 368 klocków. Dobrze, idę zamienić te klocki w gotową chatkę nad jeziorem. Zobaczymy, jak wygląda, zrecenzujemy ją sobie i przy okazji może nad jeziorkiem uda nam się wypocząć. No i nasza chatka nad jeziorem jest już zbudowana, ale przejdźmy sobie najpierw może do łosia, którego widzimy tutaj na boku. I wygląda on bardzo ładnie. Jest zbudowany oczywiście z klocków, ale posiada tak ruchomą głowę, ruchome nogi i bardzo, bardzo ten łoś mi się podoba. Również stoi, nie ma z tym większego problemu. Nawet jeżeli chcielibyśmy go ustawić w takiej pozycji, że niby się przemieszcza, to też będzie nam tutaj stał i nie ma z tym najmniejszego problemu, za co należy się bardzo duży plus. Rzeczywiście przypomina łosia. No i co tu dużo więcej o nim mówić. A teraz przejdźmy sobie może do głównej konstrukcji, jednej z trzech, ponieważ w tym filmie będziemy opowiadać o wszystkich trzech, ale może zaczniemy od tej największej, czyli chatki nad jeziorem. Mamy tutaj minifigurkę, w zestawie mamy tylko jedną minifigurkę. Mamy tutaj pana w czarnych włoskach, torsik, jakaś koszula w kratę, nóżki i figurka trzyma taką oto wędkę zbudowaną z klocków. No i tutaj na pomoście sobie figurka stoi i łowi ryby. Odłóżmy sobie figurkę na bok i przejdźmy do opowiadania dalej. Mamy tutaj chatkę nad jeziorkiem i przejdźmy sobie najpierw może do opowiedzenia, co dzieje się tutaj na zewnątrz. Przechodząc od tej strony mamy tutaj jakieś jeziorko, lilie wodne, które sobie tutaj pływają, wiaderko na złowione rybki. Możemy je sobie tutaj chyba przestawić nieco bliżej tego fotela. Jeszcze zdążyłem po drodze, jak widzieliście, urwać uchwyt z tego wiaderka. Mamy tutaj żabkę, pomost. Na pomoście mamy taki ładny żółty leżak, krzesełko. Przechodząc dalej mamy tutaj ognisko, na którym obecnie piecze się rybka. Dalej mamy tutaj jakąś taką ścieżkę wyłożoną z kamieni, która prowadzi do domku. Mamy tutaj również miejsce do rąbania drzewa. Mamy tutaj zamontowaną siekierę. Na rogu nam rośnie tutaj taka ładna choinka. Z tyłu domku raczej nic się nie dzieje, bo tutaj nic nie mamy. Przechodząc do drugiej części możemy pomału przechodzić już do opowiadania o domku. Mamy tutaj komin, bardzo ładne przeszklone szyby, które się akurat w tej części nie otwierają. No i z tej strony mamy już otwierane okna. I również wydaje mi się, że tutaj ma być imitacja, że ten domek jest zbudowany z bali i one właśnie tak na przemian sobie tutaj wystają. Mamy otwierane drzwi. Tutaj obok drzwi mamy łopatę. Mamy tutaj oczywiście jeszcze lampę, która nie świeci, ale jest.
Kolejne otwierane okna i z tyłu tutaj domku również mamy bardzo ładne, duże, podwójne okno, które możemy otworzyć. Mamy piękny czerwony dach, na którym prawdopodobnie już coś porosło, mamy tutaj jakiś zielony mech i domek z zewnątrz prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Możemy sobie go teraz otworzyć i przejdźmy do środka i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Domek jest podzielony na dwie części, mamy tutaj sypialnię i z drugiej strony wejście do domu oraz kuchnię. No i tutaj mogę Wam pokazać, że mamy tutaj łóżko, jakieś miejsce do pisania listów, jeden list już zresztą nawet leży, jakieś pióro, którymi te listy napiszemy. No i tak prezentuje się oto sypialnia. Przechodząc do drugiej części mamy tutaj kuchenkę, na której mamy patelnię i obecnie robi się jakaś jajeczniczka prawdopodobnie oraz tutaj jakiś piekarnik do przyrządzania jakichś innych potraw. Tutaj na górze mamy jeszcze jakiś pojemnik, być może na przyprawy oraz kubek w kolorze czerwonym. Prawie przewróciłem choinkę. Dobrze, możemy sobie go złożyć. Domek jest naprawdę świetny. Bardzo mi się podoba. Ustawmy sobie tutaj figurkę na pomoście. Może coś akurat złowi i wrzuci do wiaderka. I łosia. O, akurat mi się teraz przewrócił. O, już go stawiam z powrotem. I tak oto prezentuje się główna konstrukcja tego zestawu. A za chwilkę przejdziemy do opowiedzenia sobie o kolejnej konstrukcji z tego zestawu. No i po chwili nasza chatka nad jeziorem zamieniła się w takie oto obserwatorium. Mamy tutaj dokładnie tą samą minifigurkę co w chatce nad jeziorem, aczkolwiek nie ma tutaj wędki. Może od razu umieśćmy sobie ją tutaj na dachu przy teleskopie i przejdźmy do opowiadania o samym obserwatorium. Na przodzie mamy tutaj jakieś kwiatki, trawa i takie oto schodki z dwóch stron, które prowadzą do wnętrza obserwatorium i tutaj mamy taką pokazaną nierówność terenu. Trawa, trawa i tutaj po schodkach wchodzimy do obserwatorium. Mamy tutaj prawdopodobnie jakąś flagę, przeszklone ładne szyby, otwierane drzwi. Tutaj mamy zrobiony taki bardzo ładny daszek nad drzwiami. W przypadku niesprzyjającej pogody zawsze można sobie pod tym daszkiem stanąć, więc na pewno się nie zmoknie. Przechodząc do boku mamy tutaj otwierane okno. Z tyłu mamy również kolejne dwa duże otwierane okna i jak się domyśla, mamy tutaj schodki razem z taką drabinką, która prowadzi na dach tego obserwatorium, aby można było tutaj przez ten teleskop coś poobserwować na niebie.
Z tej strony prawdopodobnie mamy komin. No i z zewnątrz tutaj w sumie nic więcej się nie dzieje. No i tak samo jak w przypadku chatki nad jeziorem, obserwatorium możemy sobie otworzyć i zerknąć, co się dzieje tutaj w środku. Z lewej strony mamy tutaj tylko ścianę, otwierane drzwi i brakuje mi tutaj jakiegoś choćby jednego plejta 1x4, żeby tutaj zrobić taki schodek, bo w chwili obecnej powstał taki bardzo wysoki próg. No i wygląda to moim zdaniem troszkę słabo. Z drugiej strony mamy stoliczek, na którym leży list, taki czerwony kubek i takie oto obrotowe krzesło, na którym możemy sobie usadzić minifigurkę. Posadźmy ją przy biurku. O, i możemy teraz minifigurkę zostawić w środku i zamknąć nasze obserwatorium. No i jeżeli chodzi o obserwatorium, to byłoby tyle. No i za chwilę zmienię to obserwatorium w mały domek, czyli trzecią opcję, jaką możemy zbudować z tych klocków. A jako ciekawostkę powiem Wam, że tyle oto klocków po chatce nad jeziorem, a po zbudowaniu tego obserwatorium zostało niewykorzystanych. No i nasza ostatnia konstrukcja jest już złożona i powiem Wam, że patrząc na pudełko oraz na instrukcję składania tego zestawu, zdjęcie nie zachęciło mnie raczej do tej konstrukcji, ale po zbudowaniu muszę stwierdzić, że jednak wygląda całkiem przyjemnie. Dobrze, więc może przejdźmy sobie do opowiedzenia teraz o tej ostatniej konstrukcji z tego zestawu. Mamy tutaj jakiś stawik być może, jakieś jeziorko lub też jakaś rzeka gdzieś tu płynie, wiaderko, tutaj mamy żabę na zewnątrz, nierówności terenu i tutaj na pewno mógłbym się przyczepić do tego, że tutaj mamy taką lukę, która się tutaj zrobiła i powstała. No i nie wygląda to zbyt estetycznie. Ale dobrze, przejdźmy dalej. Mamy tutaj figurkę z jakąś taką laską. Figurka jest dokładnie ta sama, tyle tylko, że w tej konstrukcji ma taką laskę, jak już wcześniej powiedziałem. Tutaj mamy jakąś taką lampę ładnie zbudowaną. Z tej strony budynku nic się nie dzieje, nie mamy tutaj nawet żadnego okna. Z tyłu mamy takie ładne, otwierane okno. I z tej strony bardzo podobają mi się tutaj te przeszklone szyby, które są ułożone piętrowo, na dole dwa, u góry jedno. No i mamy tutaj ładny czerwony dach. I w sumie jeżeli chodzi o zewnątrz, to możemy sobie jeszcze opowiedzieć tutaj o tych drzwiach. I tu jest kolejna jak dla mnie wada tego zestawiku, ponieważ gdy otworzymy drzwi, to tak naprawdę wchodzimy wprost na biurko, które znajduje się w środku tego domku. Możemy sobie teraz otworzyć domek. I tak, z tej strony mamy tutaj tą ściankę i jeżeli właśnie otworzymy drzwi i domek jest zamknięty, w sensie tak, to wchodzimy wprost tutaj na te biurko. Na tej ścianie mamy tutaj miejsce jeszcze na kubek i możemy sobie zerknąć do środka, co się tu dzieje. Ano, na ścianie wisi nam tutaj taka jakby rzeźba ryby. Mamy tutaj ponownie biurko, na którym leży list.
Z tyłu tam mamy pióro do pisania. No i mamy ten żółty fotel, który w tej konstrukcji również jest obrotowy i możemy sobie go tutaj różnie ustawić, tak samo jak regulowane jest oparcie. No i więcej tutaj w sumie w tym małym domku nic się nie dzieje. Może sobie przymknijmy. Tym razem po zbudowaniu tej konstrukcji również zostało dosyć sporo niewykorzystanych klocków. O, możecie się teraz tutaj przyjrzeć. Jest ich całkiem, całkiem sporo. Dobrze, przechodząc do podsumowania. No jeżeli chodzi o te trzy zestawy, to oczywiście najładniej wygląda główna konstrukcja, czyli chatka nad jeziorem. Na drugim miejscu postawiłbym obserwatorium, a na trzecim miejscu ten oto mały domek, który na pewno na żywo wygląda dużo lepiej niż na zdjęciu, z instrukcji oraz na opakowaniu. Jeżeli recenzja się spodobała, zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. A w dzisiejszej recenzji to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!